Cześć!
Cześć!
Dzisiaj zapraszamy Was na krótki odcinek o dwóch książkach, które ostatnio przeczytałyśmy.
Zgadza się.
Proszę.
A ja dodatkowo, słuchajcie, powiem Wam o takiej mini akcji, którą sobie zaplanowałyśmy razem z Dorotą z kanału Zabukowana. W maju będziemy wspólnie, ale na odległość, czytać książkę Cabré Wyznaję. Jest to pozycja, która kurzy się u mnie już od długich, długich lat na półce. Myślę, że u Doroty podobnie. I postanowiłyśmy się właśnie wspólnie motywować w maju do jej lektury. I oczywiście chciałyśmy Was również zaprosić do przyłączenia się. Być może ktoś z Was też chciałby Wyznaję przeczytać i na przykład wymienić się z nami wrażeniami z lektury w trakcie. Jakby były chętne osoby, to można, wiecie, pomyśleć o jakichś mailach, o czymś tam. A jak nie będzie nikogo, no to nic. To z Dorotą będziemy same czytać. To tyle w tym temacie.
No dobra, to co przeczytałaś teraz?
Tak, więc ostatnio przeczytałam <laughs> Współczesną rodzinę Helgi Flatland. Jest to historia, no właśnie, rodziny norweskiej, która wyjeżdża na wspólny urlop, czyli mama, tata i trójka dorosłych dzieci. I podczas tego urlopu we Włoszech obwieszczają swoim dzieciom, że po 40 latach małżeństwa się rozwodzą. I ta książka opowiada właśnie o tym, jak dorosłe dzieci radzą sobie z tą wiadomością, w jaki sposób ona wpływa na ich życie, ale też przede wszystkim jest to powieść, która traktuje o relacjach w rodzeństwie, o tym, jak dwie siostry i brat nawzajem na siebie oddziałują, jak te ich relacje wyglądają od wewnątrz, gdyż tutaj akcja przenosi się z głowy jednego bohatera do drugiego, że tak powiem. To znaczy mamy trzy perspektywy, trzy punkty widzenia. Najpierw są to siostry Liv i Ellen. Na samym końcu jest to również ich brat. I jeśli chodzi o te dwie perspektywy sióstr, muszę Wam powiedzieć, że bardzo, bardzo mi się one podobały. Naprawdę ich portrety psychologiczne są bardzo wiarygodne. Bardzo ciekawie czyta się ich przemyślenia, ich sposób widzenia świata, to co oni sądzą o sobie nawzajem, o tym, jak właśnie ta perspektywa się zmienia w zależności od sytuacji danej osoby. Troszkę jest tutaj też rywalizacji, troszkę tutaj chwilami można nawet nie polubić tych bohaterów.
Zwłaszcza tutaj Liv jest bardzo <laughs> taką bohaterką irytującą, bardzo taką kontrolującą swoją rodzinę i swoje otoczenie. Natomiast powiem Wam, że ta książka bardzo mi się kojarzyła z Dorosłymi Marii Aubert, gdyż no, podobny jest tutaj motyw relacji właśnie rodzinnych, często trudnych, pełnych jakichś niedomówień, pełnych jakichś zadr czasami z przeszłości. Elementy właśnie rywalizacji też się pojawiają. I myślę, że ta książka jasno pokazuje, że nie ma czegoś takiego jak jednorodna, obiektywna rzeczywistość.
Mm.
Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, krótko mówiąc. I te dynamiki tutaj, te interakcje tego rodzeństwa są naprawdę przedstawione w ciekawy sposób. To, co mi się nie podobało i dlaczego ta książka straciła w moich oczach, to, że już na samym końcu, kiedy poznajemy perspektywę tego brata, on no, po pierwsze jest, wydaje mi się, mniej <laughs> dojrzałym bohaterem niż jego siostry, więc tego problemy są też takie bardziej nastolatkowe, powiedziałabym. Ale z drugiej strony to, co tutaj jest najsłabsze, to, że on po prostu w pewnym momencie streszcza życie swoich sióstr. I o ile była to jakby ciekawa ich perspektywa, ich uczestnictwo w pewnych wydarzeniach, właśnie te interakcje, o których mówiłam, to kiedy nagle czytam o tym, że po prostu w życiu tej zdarzyło się to i to, a w życiu tej to i to, to jakoś tak, kurczę, no taki potencjał był w tym, takie to było fajne i autentyczne, a tu nagle ktoś po prostu opowiada i było to i to, tak, no.
Mhm.
I bardzo mnie to tak rozczarowało na koniec. Natomiast też fragmentami kojarzyła mi się z Emily Pine, ze względu na problematykę jednego z esejów, nie będę tutaj spoilerować, te podobne problemy pojawiają się również w życiu jednej z bohaterek. Ponieważ czytałam te książki w krótkim odstępie od siebie, więc też mi się tak spójnie, że tak powiem, ze sobą spajały. Ale co chciałam jeszcze taką jedną rzecz powiedzieć, jeśli chodzi o ten tytuł Współczesna rodzina, no to tak naprawdę nie wydaje mi się wcale ona <laughs> taka współczesna. Mam wrażenie, że ta rodzina tutaj opisana jest jednak rodziną mocno taką tradycyjną, konserwatywną.
Mhm.
Samo to, że tutaj wyjściem tej fabuły jest rozwód już dojrzałych rodziców, no to umówmy się, w dzisiejszych czasach to już nie jest jakieś wow, że ktoś się rozwodzi. I czasami można właśnie było trochę wątpić w zachowania już dojrzałych bohaterów, zwłaszcza jednej bohaterki, tak, jej rodzice 70-letni, no, rozwodzą się i po prostu ona traci jakiś grunt pod nogami, kiedy ma już własne gdzieś tam dzieci i nastoletnie, więc trochę było mi się to ciężko, ciężko uwierzyć.
Mhm.
Jednocześnie moja mama i ciocia też czytały tę książkę i obie powiedziały, że bardzo im brakowało perspektywy właśnie tych rodziców rozwodzących się.
Rodziców.
Dlaczego ludzie po 40 latach małżeństwa decydują się na taki krok.
I to byłoby na pewno ciekawsze do poznania niż tam niedojrzały brat i jego filozofowanie na końcu, które właśnie do niczego nie prowadzi, a tak jakby on sam potem zdaje sobie sprawę z tego, że te jego wywody różne to nie mają pokrycia w rzeczywistości i że sam sobie przeczył gdzieś tam, nie?
Mhm.
Także bardzo taka wiarygodnie psychologiczna, jak już mówiłam, powieść z ogromnym potencjałem, który dla mnie na końcu właśnie się tak trochę rozpadł w mak. Troszkę szkoda. Tak naprawdę nawet tobie na początku mówiłam, że ach, ta książka ci się spodoba, bo jest bardziej rozbudowana, coś tam niż dorośli, ale potem jakoś tak.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Ale na pewno nie powiem, że jest to zła powieść, absolutnie tak nie jest. Uważam, że warto się z nią zapoznać. No, z tą poprawką, że koniec rozczarowuje.
Dobrze. Tylko odstawię kubeczek.
A ja wezmę kubeczek swój.
To ja Was teraz zabiorę
Podróż.
w podróż, ale odległą <laughs> od tematów przedstawianych przez Natalię. I powiem o zbiorze reportaży, takich bardzo krótkich, brazylijskiej dziennikarki Eliane Brum o tytule Kolekcjoner porzuconych dusz. I to wydało Wydawnictwo Uniwersytetu Jagiellońskiego w serii Fenomeny. Książka została przetłumaczona przez pana Gabriela Borowskiego i tutaj nawet jest taka przedmowa od tłumacza, która mnie się wydała bardzo ciekawa. No ale już niestety sam ten zbiór troszkę mniej. <laughs> I od samego początku coś mi zgrzytało w tej książce, dlatego że zaraz po tej przedmowie od tłumacza mamy też przedmowę autorki do polskiego wydania. I miałam troszkę wrażenie, że ona się w tej przedmowie tłumaczy, ale też trochę się przechwala, mówi o tym, jak ona się wiele nauczyła, jak ona jest dobrą reporterką, jak ona potrafi zadawać dobre pytania.
Wow.
I no, trochę miałam takie wrażenie, że jest mi to niepotrzebne. Może gdyby to było na końcu i było takim komentarzem do tych historii, bo też większość z tych tekstów pochodzi sprzed 20 lat. Najstarszy chyba jest z 99 albo 98 nawet roku. Większość jest z tej okolicy, tak? Nie ma chyba młodszych reportaży niż 2007, 6 rok. Więc gdyby to było na koniec i ona by może już po latach od napisania tych tekstów pokusiła się o jakiś komentarz, no to w porządku. Ale jak to jest zaraz na początku i ona trochę się tak chwali, no to już no coś tutaj było dla mnie nie tak z tym. Później przechodzimy do samych samych reportaży. I wspólnym mianownikiem wszystkich tych tekstów jest wykluczenie społeczne. Mamy tutaj historię bardzo wielu bohaterów, którzy w taki lub inny sposób zostali wykluczeni ze społeczeństwa ze względu na swoje pochodzenie, ze względu na swoje jakieś zamiłowania, czy miejsce urodzenia itd., itd. I te teksty są bardzo krótkie. Są takie, które mają po może 20 stron.
Boję się, że dostanę zaraz tą książką.
Przepraszam, po 20 stron, ale są też takie, które mają po 3 strony. I to jest dla mnie coś podobnego do opowiadań. Ja nie lubię opowiadań. Znaczy są wyjątki oczywiście, ale mam zawsze takie wrażenie, że zbiory opowiadań są nierówne, że jest takie jedno, które nas chwyta za serce, ale większość to są takie po prostu mech. I to samo mam z reportażami. Niedawno przeczytałam reportaż Alberto Arce o Hondurasie i miałam bardzo podobne refleksje. Bo to są takie historie, okej, one są smutne, one opowiadają naprawdę tragiczne historie osób, które, na przykład matek, których nastoletni synowie są mordowani w fawelach brazylijskich w wojnie gangów, bo są dealerami narkotyków i tak dalej. No naprawdę to są smutne historie. Mamy tutaj bardzo, no ma najciekawszy może reportaż, też najdłuższy, więc tak można też najbardziej się...
<laughs> Rozbudować go.
Tak, i można jakoś wejść w niego głębiej, trochę pozostać z tymi bohaterami. O osobach, mieszkańcach domu spokojnej starości. Ale w większości przypadków, no to poza tym takim emocjonalnym poruszeniem w momencie lektury, to myślę, że we mnie nic te reportaże nie pozostawią. Tak, ja wiem, że sytuacja w Brazylii jest no, tragiczna, że rozwarstwienie społeczne jest naprawdę ogromnym problemem. I ani się więcej nie dowiedziałam o sytuacji albo jakimś konkretnym problemie. No i nie wiem, za miesiąc pewnie ja już nie będę w ogóle pamiętała z tego nic. I tutaj też w pewnym momencie jest taki reportaż o na przykład takim stanie w Brazylii, w którym są kopalnie złota, albo w którym teraz na przykład karczowane są lasy deszczowe pod uprawy. I znowu, nie wiem, 10 czy nawet mniej stron w tym temacie to jest niezwykle mało. I tutaj wyciągnęłam sobie Książka Artura Domosławskiego, Śmierć w Amazonii, który dla mnie jest dużo lepszy w tym temacie, bo mamy tutaj tylko trzy historie, trzy tematy konkretne i rozbudowane. Jeden się dzieje w Brazylii, jeden w Peru i trzeci, już teraz nie pamiętam, bo już dość dawno to czytałam, ale może skłamię, ale chyba w Ekwadorze. I dla mnie to było dużo ciekawsze. I pokazywało lepiej ten problem.
Mhm.
Także no okej, poruszające, smutne, no ale nic poza tym. Jakoś tak mnie nie przekonał ten zbiór.
Mhm. No bywa.
Szkoda. Plus dla tłumacza. Najciekawszy chyba <laughs> fragment z tej książki to właśnie ta przedmowa tłumacza, który opowiada o tym też, jak się kontaktował z tłumaczką na język angielski, żeby się skonsultować w sprawie niektórych rozwiązań zaproponowanych. Także ja oczywiście będę się czepiać, bo pojawiają się słowa Indianin i puszcza. Już puszcza lepsza niż dżungla, ale wciąż to nie to.
Standard.
<laughs> Także to by było na tyle. Dobrze.
Ja jeszcze miałam mówić o tamtej książce.
Co teraz czytasz? <laughs>
Słucham teraz na audiobooku Czułą przewodniczkę Natalii de Barbaro. Mówiłam już trochę o tej książce w Book Haulu, nie będę się teraz powtarzać, bo nie mam wiele więcej do powiedzenia, poza tym, że rozumiem, że ta książka też może być chwilami trudna w odbiorze, dlatego że autorka nie tylko pokazuje pewne rzeczy, które my kobiety czasami robimy, ale też pokazuje ich przyczyny, że no właśnie, może już nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, ale jestem pod wrażeniem mimo wszystko. I wydaje mi się, że bardzo warto ją przeczytać.
No dobrze.
I będę dalej opowiadać o tym książce, <laughs> o tej książce, jak już całość skończę przecież. No.
No, także czekamy.
W końcu słuchajcie, bestseller Empiku z pierwszego miejsca, który warto naprawdę przeczytać. Bo ten bestseller Empiku to takie chyba były <laughs> do tej pory.
Bardzo dobrą promocję ma ta książka. Chciałam zauważyć, że naprawdę wyskakuje zewsząd. A nie jest to no, coś takiego normalnego dla książki o takiej tematce. No bo to jest jednak książka feministyczna, opowiadająca o problemach, znaczy problemach też kobiet, myślę, bo tam jest chyba nawet podtytuł o dochodzeniu, o własnej drodze do siebie.
Mhm, tak. Droga do siebie. Tak, tak, tak.
Mhm.
Mhm.
A naprawdę Idzie całkiem dobrze.
No i też Agora ją wydała, więc to też jest chyba wydawnictwo, które ma pewien...
No tak, ale nie wiem, pomimo tego tematyka jednak nie jest taka bardzo chodliwa.
Ale myślę, że tutaj środowiska kobiece też bardzo promują tą książkę, dlatego że autorka też jest naprawdę autorytetem w swojej dziedzinie, że to nie jest jakaś natchniona osoba, tak, która napisała książkę 12 kroków, jak stać się sławnym i bogatym. <laughs> To nie jest ten typ książki absolutnie, więc tak.
To ja Wam powiem, odkryłam ostatnio
Jak być sławnym i bogatym.
Nie, to już dawno odkryłam.
Drogę do tego.
Proszę Cię, <laughs> przecież jest. <laughs> Księgarnię internetową feministyczną. Nazywa się Herbooks. I bardzo ciekawa inicjatywa. Na razie jest to tylko księgarnia internetowa, ale też przeczytałam w opisie na stronie ich, że marzeniem osoby, która stworzyła tę księgarnię, jest też kiedyś w przyszłości stworzenie takiego miejsca, no, faktycznie księgarni takiej z prawdziwego zdarzenia. Dlatego ja już wsparłam i zamówiłam znowu jakąś książkę.
Znowu?
No, zamówiłam Kapitał Kobiet z wydawnictwa Filtry.
A jaką zamówiłaś? A, okej. Okej, to dobrze, że mówisz o tym. <laughs> To już nie dostaniesz jej na urodziny. A była na top of the top.
Wysoko na liście. Także, no i kupiłam też książkę Agnieszki Graf.
A ja ją mam.
Świat bez kobiet. No ale to jest nowe wydanie, wiesz. Może tam jakieś nowe będą rzeczy.
No dobrze, zobaczymy.
No, także o.
To tyle.
To by było na tyle.
Pozdrawiamy.
<laughs> Tak. Pa, pa.
Pa!